Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji w Rzeszowie działa już niemal 90 lat. Głównym jego zadaniem jest uzdatnianie i dostarczanie wody dla mieszkańców Rzeszowa oraz późniejsze odebranie ścieków i ich oczyszczenie. Są to procesy energochłonne, dlatego już od kilku lat MPWiK mocno stawia na odnawialne źródła energii. OZE pozwala zakładowi być neutralnym energetycznie i zabezpiecza mieszkańców Rzeszowa przed negatywnym wpływem rosnących cen energii na ceny wody i ścieków. Od 2016 roku MPWiK w Rzeszowie wykonał dla potrzeb zasilania oczyszczalni ścieków, zakładu uzdatniania wody, budynku biurowego i przepompowni wody 14 instalacji fotowoltaicznych o łącznej mocy 2,4 MW, z czego 13 instalacji powstało w ramach projektu Zwiększenie udziału energii ze źródeł odnawialnych na terenie ROW etap trzeci, dofinansowanego ze środków Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podkarpackiego. MPWiK wykorzystuje również odnawialne źródła energii do produkcji skojarzonej energii elektrycznej i cieplnej. Podczas procesu stabilizacji osadów ściekowych powstaje biogaz, z którego za pomocą kogeneratorów produkowana jest energia elektryczna i cieplna.
W ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podkarpackiego w zakresie zwiększenia udziału odnawialnych źródeł energii w 2018 roku podpisaliśmy umowę na wykonanie instalacji fotowoltaicznych na terenie MPWiK Rzeszów. Program o wartości 10,2 miliona złotych, dofinansowany w wysokości 6,3 miliona złotych, był kilkakrotnie rozszerzany. Pierwotnie nasz zamysł polegał na budowie dwóch instalacji, a ostatecznie zakończył się na budowie 13 instalacji fotowoltaicznych o mocy ponad 2 MW.
W zależności od dostępności terenu instalacje montowane były zarówno na gruncie, jak i na dachach oraz elewacji budynków. W sierpniu 2022 roku MPWiK oddał do eksploatacji instalację zlokalizowaną na elewacji nowo budowanego zbiornika wody na osiedlu Pobitno w Rzeszowie.
Znajdujemy się pod aluminiową kopułą zbiornika wody pitnej na 15 tysięcy metrów sześciennych. Zbiornika, który ma średnicę 55 metrów. Wykonany został z 5 tysięcy metrów sześciennych betonu i 500 ton stali, ponieważ jest to konstrukcja żelbetowa zbrojona. Zbiornik pozwoli na zwiększenie pojemności, ogólnej pojemności wody pitnej dla miasta Rzeszowa. Teraz dysponować będziemy 54 tysiącami metrów sześciennych, co jest prawie dwudobowym zapasem wody dla całego miasta. Bardzo zwiększy bezpieczeństwo zaopatrzenia w wodę dla miasta Rzeszowa.
Dla zasilania urządzeń elektrycznych zamontowanych w zbiorniku na jego południowej elewacji w ramach wspomnianego dofinansowania wykonano instalację fotowoltaiczną w postaci kaskadowej fasady wentylowanej o mocy niemal 51 kW, złożoną ze 160 sztuk modułów fotowoltaicznych, 3 falowników i tras kablowych. Na uwagę zasługuje również zakończona w styczniu 2020 roku budowa instalacji fotowoltaicznej na terenie zakładu uzdatniania wody o mocy 1,2 MW. Zakres zadania obejmował budowę instalacji fotowoltaicznej składającej się m.in. z 4000 sztuk modułów fotowoltaicznych na konstrukcjach wsporczych wbijanych w grunt w konfiguracji wschód-zachód, 58 falowników przetwarzających prąd stały na przemienny, wolnostojącej kontenerowej stacji transformatorowej z dwoma transformatorami oraz systemu nadrzędnego SCADA, zapewniającego bezpieczeństwo systemu poprzez nadzór nad procesem technologicznym produkcji energii i optymalizację pracy urządzeń.
Przy zwiększonej produkcji energii elektrycznej ze słońca energię zużywamy na potrzeby własne dla poruszania pomp tłocznych, które napełniają zbiorniki, które są z kolei wykorzystywane w porze nocnej do zasilania miasta. Dzięki temu zbiorniki stają się akumulatorami energii, a energia, którą uzyskujemy ze słońca, jest na bieżąco dla potrzeb MPWiK-u wykorzystywana, można powiedzieć, na miejscu.
Oprócz wspomnianej instalacji MPWiK eksploatuje wybudowaną w 2016 roku instalację fotowoltaiczną o mocy 1 MW składającą się z 3220 paneli, wytwarzającą energię odnawialną na potrzeby oczyszczalni ścieków oraz 11 mniejszych instalacji zasilających budynek biurowy oraz pompownię wody. Energia elektryczna wytworzona przez instalację jest w 100% wykorzystywana na potrzeby własne MPWiK związane z oczyszczaniem ścieków i uzdatnianiem wody. Wykorzystanie istniejących instalacji fotowoltaicznych do produkcji energii elektrycznej pozwala wyprodukować łącznie prawie 2000 MWh energii elektrycznej rocznie, co przekłada się na ograniczenie emisji CO2 o 1470 ton. Za budowę instalacji fotowoltaicznej na terenie zakładu uzdatniania wody oraz na elewacji budynku administracyjnego w Rzeszowie przy ulicy Naruszewicza MPWiK otrzymał nagrodę specjalną Kryształowa Cegła w międzynarodowym konkursie Dom 2020 za najlepszą inwestycję budowlaną po obu stronach wschodniej granicy Unii Europejskiej. W 2021 roku w ramach realizacji jednego z zadań inwestycyjnych z wykorzystaniem środków Unii Europejskiej został wykonany na zlecenie MPWiK system zarządzania energią OZE MPWiK oparty na systemie wizualizacji procesów przemysłowych Telwin SCADA, obejmujący wszystkie funkcjonujące w MPWiK źródła energii odnawialnej.
System nadrzędny SCADA zapewnia nadzór nad procesem technologicznym produkcji energii i optymalizację pracy urządzeń, a także archiwizację oraz analizę danych dotyczących ich pracy. Dzięki funkcjonującemu systemowi MPWiK posiada możliwość bilansowania i wzajemnego uzupełniania funkcjonujących w spółce źródeł energii odnawialnej. Między innymi za tę funkcjonalność miasto Rzeszów otrzymało główną nagrodę w kategorii Smart City od 100 do 300 tysięcy mieszkańców.